Cześć, witam Was na moim kanale o oczku wodnym. W tej chwili jesteśmy przy moim karmniczku, gdzie karmię sobie sikorki. Właśnie im sobie dosypuję. Słuchajcie, jak widać w tle napadało troszkę śniegu. Temperatura plus 2 stopnie, godzina 12, 10 stycznia, 21 rok. Zaraz Wam pokażę, co słychać nad moim oczkiem. Teraz troszkę dam sikoreczkom tutaj, o. Słuchajcie, kochani, no sytuacja ma się następująco. Rybki, jak widać sobie tam, myślę, że widać, jak pływają. Tam jest filterek, w dalszym ciągu pracuje. Okleiłem go streczem. Słuchajcie, w piątek nadają jakieś większe przymrozki u mnie. W nocy do minus 14. Mam nadzieję, że tak nie będzie, że to się jeszcze zmieni. Nie zamierzam chować filtra. Okryję go jeszcze dosyć porządnie, jeśli faktycznie takie temperatury zaczną występować. Tam sobie włączyłem fontannę dzisiaj tak samo troszkę, bo nie mam żadnego napowietrzacza. Słuchajcie, teraz włączyłem fontannę, niech sobie pochlapie troszkę. Szału to nie robi, ale myślę, że coś tam pomaga. Zaraz dam rybkom troszkę peletu i troszkę zrobimy podgląd z wody. Zanurzymy kamerę. Słuchajcie, no tutaj se chlapie ta fontanna. Pytałem tam ostatnio jednego kolegi, którego serdecznie pozdrawiam i także polecam jego kanał JT Trans. Pozdrowionka dla Ciebie. Chyba się skuszę na tą pompkę z tym napowietrzaczem, co mi pisałeś w komentarzu, także jeszcze raz Cię serdecznie, kolego, pozdrawiam. Pozdrawiam Krzysia Pleskota, którego nigdy nie pozdrawiałem jeszcze.
Krzysiu, wszystkiego najlepszego, świetną robotę robisz. Także ciebie serdecznie również pozdrawiam. Taksi Spychu, słuchaj, <laughs> gościu, jesteś świr konkretny, lubię cię bardzo, także to ciebie też również pozdrawiam. Słuchajcie, także polecam jego kanał. Chłopak jeździ taksóweczką po Bydgoszczy, okolicach Bydgoszczy, także taksi Spychu, dzwonić jak jest potrzeba, także obserwować na kanale YouTube. Pozdrowionka, mordo. Także tyle, no. Zaraz zanurzę, słuchajcie, kamerkę pod wodę. Woda się troszkę zaczęła robić koloru herbacianego. Doszła kolejna porcja świeżych szyszek olchy. Trzeba troszkę z tymi glonami tutaj zawalczyć, bo masakra, żeby z nimi nie było. Aczkolwiek nie powiem, kto śledzi mój kanał i widział w zeszłym roku, jakie były glony, no to szyszki zrobiły świetną robotę, słuchajcie. Zobaczymy, jak będzie teraz. No dobra. Tutaj mam pelet, słuchajcie. Rzucę trochę peletu rybkom i zanurzę zaraz kamerkę pod wodę. Poobserwujemy. Może coś tam z tego wyjdzie ciekawego. Taki mam pelet, kupujcie, nawet nie wiem, jakiej to firmy jest. Kupuję sobie po 5 zł za pół kilo. Aż tak dużo tego nie idzie. Słuchajcie, no psy też już moje, o, gangusy dwa, Lucyna i Fionka, o. Masz to było buziaki jakie, o. Lucynka, ty? To co ty tam? Łapka, o. <laughs> No nie dadzą mi nakarmić rybek. Dajcie, muszę rybki nakarmić. Ej, uciekać, Fionka. Fiona lubi ten zapach. Nie daję jej ogólnie żadnej suchej karmy. Ostatnio tylko kupiłem im jakąś taką hiperalergiczną, słuchajcie, no. Niesamowita jest Fiona uczulona na jakieś takie właśnie, nie wiem na co, nigdy jej nie badałem, ale... O, Fiona, moja kochana, moje pieski, moje gangusy, no, gangusy. Stąd ten nazwa mojego kanału, słuchajcie. O, tutaj już delikatne zawirowanko się zrobiło na wodzie. Pstrąg sobie tam puknął na 100%. O, są pstrągi, są. Widać, jak się woda gotuje. O. Są. Rybki pobierają, słuchajcie, pokarm cały czas. Nie rzucam im, tak jak już wam mówiłem często. Nie chcę się w ogóle wychodzić, słuchajcie, nawet na dwór, kurczę, zimno. Teraz u mnie, słuchajcie, o, zobaczcie. Dzisiaj było rano biało, już ten śnieg sobie bierze i topnieje, nie?
No ale zima, no słuchajcie, no co tutaj wymagać od pogody? <laughs> Fajnie by było na łyżwach pojeździć sobie na swojej wodzie. Byłoby super. Na pewno tak kiedyś zrobię, jak przymrozi dosyć mocno, naprawdę. Tak, że będzie można bezpiecznie wejść na lód, to przypomnę sobie dzieciństwo. No dobra, przyczepię kamerkę, słuchajcie, do swojego tutaj zestawu i będziemy zanurzać się pod wodę. O, Lucynka tutaj czeka z pionką. Ciekawe są pieski moje, kurcze, pieski. O, jeszcze wam powiem też jedną rzecz, słuchajcie. I też pozdrawiam serdecznie ten kanał. Kolega chodzi, zbiera zrzuty jeleni. Chodzi o kanał Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. Serdecznie cię pozdrawiam, kolego. Super się ciebie ogląda. Także jeszcze jedna osoba, którą bardzo pozdrawiam i polecam jej kanał. Kto nie ma w głowie, ten ma w nogach. A jak ktoś lubi zrzuty, jak ktoś zbiera, pooglądać po lesie, jak się tam chodzi, szwenda, ciekawe znaleziska ma. Także też pozdrawiam ten kanał i polecam. No dobra, przykręcam kamerkę, słuchajcie. Nie będę się rozłączał, zrobimy jeden filmik. Trochę tutaj zaraz pośledzimy, co tam u rybek pod wodą. Wędka, jak tam? No?